Teraz idziemy od hotelu w lewo.
No zależy jak się spojrzy z hotelu. Tak,
Znaczy od strony morza twarzą do morza, no to jest w lewo.
tak jest.
No widzisz, to gdzieś tu wiele samochodów jest takiego.
No zobaczymy.
Takie dziwne roślinki, nie?
Aha. To zobacz, port to jest faktycznie parę metrów.
No.
No tu widzę, gdzieś musi być wypożyczalnia tych takich popierdółek. Może sobie taką popierdółkę wynajmiemy, zobacz.
Ale gdzie pojeździmy tak?
No nie wiem gdzie, no nieważne gdzie. Tu już też ktoś jechał z czymś takim, musimy to zobaczyć. Chodź.
No, no raczej.
Za szybko idę, czy co? A tu mają karton kasę. <coughs> Kasa z kartonu. No tu daleko nie zajdziemy, bo tutaj są... Znowu będziemy musieli iść na ulicę, wiesz?
No ale zawsze coś, nie?
No.
Tureckie pikniki.
Mhm.
No to nie jest fajne, że ludzie mogą wszędzie sobie usiąść, grilla rozłożyć, yy, popiknikować.
No właśnie, no bo to jest wolny kraj.
A u nas, a u nas zobacz,
Tutaj mieszkańcy tego kraju po prostu korzystają ze swojego, z dobrodziejstw całego państwa, dobrodziejstw natury.
No tak.
Nie, że ci jakiś urzędas powie, że ty możesz lub nie możesz.
A tu podejdziemy.
Nie, no tam nie przejdziemy.
To jest jakby publiczne jakieś coś, nie?
Mhm.
Bo tu jest tak, jak ona mówiła, że po prostu tutaj Turcy przyjeżdżają, mało hoteli jest, więc tych obcokrajowców jest bardzo mało.
No, no.
W większości są Turcy i oni, zobacz, oni sobie tutaj te wszystkie domki wynajmują. Ja myślałem, że tu ludzie mieszkają na co dzień, a to jest pod wynajem i to trzeba przemyśleć, bo możliwe, że żebyśmy sobie z czegoś takiego skorzystali.
Ja też, tak.
Przyjechali tu na własną rękę.
Nie nadepnijcie mi na moje nowe klapki.
Co?
Nie nadepnijcie mi na moje nowe klapki.
No przecież nie, nie depczemy.
Moje pierwsze klapki z Turcji służyły mi, służyły mi dziesięć lat.
Zobaczymy, ile te ci wytrzymają.
Ale już te bugenwille są piękne. O, ale tu są cudne. Prawie jak na naszym balkonie.
Prawie.
Ja miałam na naszym balkonie tę część. Tą. No prawie piękne. Ale piękne. No ale może ja się będę pod tym. Piękne. Czyli tutaj same bogactwo, nie?
Ale bogactwo kwiatów czy czego?
<laughs> Turków.
Dlaczego same bogactwo?
No jak takie wille, no to z naszymi willami to raczej.
A, to jest tak, i że popostawiali, to jest wszystko pod wynajem, więc tutaj żadnych wielkich luksusów nie masz w środku.
No a widzisz, to jest jakieś święto narodowe dzisiaj, że wyzwolenie czego?
No.
Kuşadası?
To nie Kuşadası, tylko w ogóle to zwycięstwo nad, nad Grekami.
Aha, tak, faktycznie.
Znaczy ja to tak zrozumiałem, chyba że ona mówiła tylko tutaj lokalnie, no bo może to było w różnych latach, ale, ale chyba to jest jakieś takie narodowe święto wszystkich Turków.
Malki. Tak, tak. Zobaczymy. A tu masz różne
Tu jaka wystawa kotów rasowych.
Ładne, ten pierwszy jest śliczny.
O, takim jak to idzie.
Którym? Ale ty masz wymagania, wiesz co?
Jakie dziwadełko, nie? No ale tutaj w tym miejscu się czuje tą Turcję, nie? Bo na przykład jedziesz do Antalii czy Alanii, to tam jest no kurort, nie?
Mhm.
Raz, że są te wielkie bloki zdobione na złoto. Takie pałace, te hotele.
No bo tutaj ta miejscowość no, nie jest taka do końca. Znaczy jest turystyczną, ale taką lo lokalną turystyczną. O widzisz, tu masz tą Afrodytę właśnie, o której mówiłem.
Która to?
No tu na zdjęciu, bo nie wiem, która to jest. No chyba ta właśnie. No. I masz ładnie zadaszone i jest malutka na parę osób. Bardzo fajna. Zobacz, jaka ładna. No tu masz na zdjęciach.
No to by ten... To by trzeba wejść i popytać. A chodź pooglądamy trochę te łódki.
No to są za wielkie, to jest to. Zobacz, jakie mają głośniki.
I te y, świąteczne ozdoby.
No. I ogłuszająca muza to już wiesz.
Ale tu są też takie małe.
Kropusiu, no takim to nas chyba nikt nie zabierze. To już, to już nie dla nas.
A ten tutaj z tym bykiem dla ciebie. Ja bym dla ciebie ten wybrała, a ty, ty który dla mnie byś wybrał?
Który? Ja dla ciebie? No nie wiem.
No przecież ten jest przepiękny. No już cię widzę, kąpiel w pianie.
Przeszczęśliwy byłbym.
No dlatego bym ten chociaż.
Chyba tu jednak ee, przycumujemy kropcia z tej strony. O, tu masz ten Efezus. Kropcia, gdzie jemy? Bo tam zawsze według, według twojej zasady, tam gdzie jest ludzi dużo.
A idziemy jeść? No ale to ja...
No chciał.
Tak, ale to, to ja nie wiedziałam, że my jemy.
No przecież powiedziałem, że cię zapraszam na, na ten, na kolację.
To się tu jest balik, ale nie ma ludzi w tym baliku.
No. Ja myślę, że tu gdzie są Turcy.
No i tutaj jest zaraz za chwilę ta piękna plaża. No ale nie pójdę na plażę, jak nie mam kostiumu.
Tak, ale to jest... To chodźcie tu. To ta piękna plaża to jeszcze tam paręset...
Ja bym dla ciebie to wybrała tutaj.
Ta piękna plaża to się zaczyna jeszcze tam paręset metrów dalej. Bo to nie jest jeszcze tu.
Ona za chwilę się za, za chwilę.
No.
No proszę, na plażach, a u nas ci e, parawany produkują, nie? A tutaj są stoły, grille, parasolki.
No. No dobra. Idziemy? Na pidesi.
Idziemy?
No.
Ale ja nie zjem całej.
Ojej, to ja ci zjem. Chodź.
Nie wiadomo, z czym są.
No to się dowiemy, jak usiądziemy. No ale ludzi jest dużo, zobacz, czyli musi mieć dobre.
To tam pewnie gorąco i wiatr.
To wejdziemy, zobaczymy.
Tutaj w cieniu te stoliczki to jeszcze okej, ale...
No, no chodź, zobaczymy, czy jest miejsce w ogóle. Tam gdzieś z tyłu byśmy znaleźli chyba. Bo tutaj przy tym pierwszych rzędach to będzie słońce.
Nie, no to jest woda.
Ale tam gdzieś z tyłu jest, wiesz? Byśmy sobie tam usiedli.
Mhm. Nie, chociaż nie wiem, czy tu nie będzie lepiej.
Gdzie? No. Usiądź sobie naprzeciwko, to będziesz w cieniu. A ja już to przeżyję.
Ale to może jedną weźmiemy, a pół.
Ale ja nie pamiętam teraz tych nazw.
Właśnie.
Hoş geldiniz, merhaba.
Numer?
Merhaba.
No egg, kıymalı, kuşbaşılı, e, kuşbaşı and cheese, meat and cheese, e, a little bigger meat, kuşbaşı.
Kuşbaşılı. To ja to chcę, to.
Czyli tak było, nie? A no ale ja całej nie zjem. Ja tylko kawałek jak ciebie.
No to weź to, ty weź jakieś inne, ja spróbuję i to zjem.
Hocam bana Ercan
Czyli tak tutaj.
telefondan dolayı
Tak. I którą jeszcze pokazywała?
No to weź jedną, no jedną i drugą. To kuşbaşılı, kuşbaşılı i kuşbaşı kas,
Tak.
and cheese, kaşar cheese.
kaszary z serem.
Może być. No, z serem dobrze.
So, welcome.
Welcome. Uh, what, what do you want to eat?
Yy...
Uh, one kuşbaşılı, kuşbaş,
One kuşbaşı kaşarlı.
Kasia.
kuşbaşılı, one kuşbaşı kaş, kaşarı.
Kuşkaş. Say kuşkaş.
Kuş, kuşbaşı.
Kuş, kuşbaşı kaş, kaşarı.
Yeah. One person, one person, one portion or
Abla da ben de. No.
One, one.
One, okay, okay, okay. Two. Two kuşbaşı mı?
To jest big?
Yok yok. Tamam, okey okey anladım.
Anladın mı?
Tamam. Aynen. One kuşbaşılı, one kuşbaşı kaşarlı.
Yes.
And two water.
I water, and water.
The, e, okay, tamam tamam.
Okay.
Karıştırdım ben. Yanımda
Okay. No i co, tak tragicznie?
No i to jest serem. Jest. Ja dla mnie to jeden taki ślacuszek. No więc mamy... Yy, jest.
A.
Kaszary. A, E.
Też okej. No i widzicie, no.
I mamy ajranik.
Tak.
Yy, czyli ja mam tego, tak? Tak. Ja mam
No to co, można już jeść?
Można.
No co? Dobra?
Papryka ma taką ostrość, że nie czuję już języka.
Ja też. Ale napój jest pyszny.
Mega.
Nie wiem, jak to nazwać. Kefir taki.
To jest taka maślanka słonawa lekko. I bardzo zimna.
Dobra. No i jak tam smakowało?
Bardzo dobre.
Bozdoğan pidecisi.
Ale nie, my jedliśmy coś i
No ale wiemy, co jedliśmy.
No i no tak, ale nie, nie jesteśmy w stanie wymówić nazwy. A ten.
Jedliśmy to jest za dużo. Po... No tak, ty jadłaś. Ja zjadłem, a ty? Co?
A ja nie dałam rady po prostu.
A no tak.
Bo to było dla trzech takich ludzików jak ja.
Dla kogo?
Dla trzech takich ludzi jak ja. Yy, I ten. No i było bardzo dobre. I ocena, moja ocena w skali od jeden do dziesięciu to jest jedenaście.
Nie ma, no jak, no w skali od jeden do dziesięciu może być dziesięć przecież maksymalnie.
A już i to i, bo ja dodaję za tą ostrą papryczkę.
Papryczka była rzeczywiście super. Mocna.
Bardzo mocno. Ja bym gdzieś tutaj sobie przycupnęła na to.